Cześć, tu Eliza. Dziś przychodzę do Was z prośbą o pomoc. W zeszłym roku, w czerwcu, ukazała się książka Radom – Miasto Wolności. Jest to zbiór reportaży dotyczących czerwca 76. Jestem ich współautorką. Podczas pracy nad tą książką spotkałam i poznałam wspaniałych ludzi, którzy dziś potrzebują naszej pomocy. Ale zanim powiem, o co chodzi, przeczytam Wam fragment jednego właśnie z reportaży, który opowiada o Andrzeju i Jadwidze Cieślakach. Posłuchajcie. Widziałam zastępy aniołów. Czułam je podczas pierwszego ataku padaczki syna. Nie wiedziałam wtedy, co robić. Modliłam się do Maryi. Jest tyle zastępów aniołów, muszą mi pomóc. Dostałam wtedy nadprzyrodzonej siły. Utrzymałam go do momentu, gdy przestał się rzucać. Aniołowie to są wszyscy święci, którzy pomagają innym. Ci, którzy dają dobro. Czy ja potrzebuję jeszcze jakichś znaków? Z tym fragmentem Wam zostawiam. Ja w Was widzę te anioły. Słuchajcie, Andrzej potrzebuje naszej pomocy. Potrzebuje 15 tysięcy złotych na pionizator. Ma czterokończynowe porażenie. Link do opisu znajduje się pod tym filmem. Jeżeli możecie przekazać na rzecz Andrzeja 1,5% swojego podatku bądź darowiznę, będę bardzo wdzięczna. Serdecznie dziękuję. Życzę Wam miłego dnia i pozdrawiam. Do zobaczenia kolejnym razem.